Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Nareszcie mam możliwość nagrać dla Was kolejnego daily vloga. Jeżeli obraz będzie się trzęsł, to wybaczcie mi, ale jestem po prostu cały czas w biegu, cały czas w stresie, ręce mi się niesamowicie trzęsą, a jak wiecie, kręcę telefonem, no więc takie są tego skutki. Jak widzicie, ja już jestem ogarnięta i zabieram Was zaraz ze sobą do Mai, także ja idę się ubierać, zbierać wszystkie rzeczy, które potrzebuję i widzimy się za chwilkę. Tak jeszcze na szybkiego, słuchajcie, Halinka miała urodziny. Z racji tego, że wiem, co Maja podarowała Halince, ja postanowiłam podarować jej, powiedzmy, też taki związany z Mai prezentem, taki oto prezent. Tutaj jest na mleko bądź na śmietankę taka, taka kana i tu na cukier. I to jest wszystko na podstawce, a napis jest Enjoy these moments, they don't last forever. Jezus Maria, słuchajcie, mój angielski to jest taki, wiecie, jak z koziej dupy trąbka. Ja to szybko zapakowuję i odzywam się do Was za chwilę z powrotem. Słuchajcie, dotarłam do Mai, śpieszyłam się, po drodze miałam korek, więc... Ale i tak byłam w czasie, w czasie, nie Majka?
No prawie.
No, no prawie, prawie, prawie robi dużą różnicę. <laughs> Ale to nie była moja wina, korek był na autostradzie. E, także co, no my dzisiaj znowu wybieramy się do Düsseldorfu. Słuchajcie, pogoda jest całkiem przyjemna, słońce świeci, e, chłodno nie jest, bo chyba siedem stopni mamy, czy może i nawet więcej, więc jest bardzo przyjemnie. E, w ogóle to wiecie co, z Majką nie widziałam się trzy tygodnie i wszyscy się już, i mąż, i znajomi śmiali się ze mnie, że jestem na odwyku, że już delirkę mam. Także delirka dzisiaj mija, bo jestem już u Mai. No co, no, no nie wiem, co będziemy robić. E, okaże się, wyjdzie w praniu, nie? No, także co? Zabieramy Was ze sobą. Muszę Wam to pokazać, popatrzcie, jakie Maja ma ładne tulipanki w domu. Słuchajcie, Maja do mnie mówi, że będziemy musiały w Düsseldorfie do Breuninga wejść, bo ona chce zobaczyć za kurtką, nie? Tu mi pokazuje kurtkę, jaką, jaką by chciała sobie kupić, nie? No wiadomo, że to już nie na teraz, ale pewnie na przyszłą zimę, nie? Czy tam jesień. No w każdym bądź razie <laughs> Maja rozwaliła mi system. Mówi do mnie, jak ty to do mnie powiedziałaś?
No, że muszę ją sprawdzić, bo kosztuje teraz tylko pięćset trzydzieści euro.
No czujecie, tylko pięćset trzydzieści dwa euro kosztuje. No to, to co to tam, tam, kto bogatemu zabroni?
Halo, promocja! Normalnie kosztuje prawie osiemset.
No, normalnie to, to, to jest promocja, bo normalnie to kosztuje prawie osiemset. No także słuchajcie, le, lećcie i kupujcie, bo tylko pięćset trzydzieści dwa euro. Słuchajcie, jesteśmy u Mai w łazience, bo Maja się jeszcze maluje, a ja tutaj robię oczywiście rozeznanie w jej kosmetykach, tak? Tutaj płatki z Isere, z Lidla. Mogę walnąć na bok. Um, co ona tu ma? Estée Lauder, ten Advanced Night Repair. To serum, które ja uwielbiam, moje już też jest na wykończeniu. Tutaj też z Estée Lauder, Idealist, coś tam, coś tam.
Bioderma. Płyn do demakijażu oczu z Balea dwufazowy, którego ja nie trawię, jest, dla mnie jest tragiczny. Ale no widzicie, każdemu co innego podpasowuje. Krem z Yves Rocher pod oczy, który ja też pewnie już w tym miesiącu zdękuję. U, Juvena, co to jest?
Krem pod oczy.
Krem pod oczy, ale fajne opakowanie. Co my tu jeszcze mamy? Znowu, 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 znowu Bioderma. Sterta masek do twarzy z Bielendy. The Professional z Benefitu. Co my tu jeszcze mamy? Co to?
Maska.
Maska oczyszczająca.
Koreańska jakaś.
Koreańska. I co, fajna? Z Mizona.
Fajna, fajna.
Fajna? Hmm.
Mhm.
No to słyszycie, fajna. Jak ktoś potrzebuje, to się rozglądać na internetach. Co my tu jeszcze mamy? La Roche Effaclar Duo. Olejek z Alverde. To już wyciągałam. A, woda z Caudalie. Tak, tutaj coś z Vichy. Boże, wiecie co, Maja tego sporo ma. Tu o, Rêve de Miel z Nuxa. Bardzo fajnie pielęgnuje usta. Ja mam w sztyfcie. W sztyfcie się nie opłaca, bo jest niewydajne. Co to znowu jakaś Bioderma? No dobra, może skończymy, bo wiecie co, ja się tutaj Mai nie dokopię. O, tutaj ten piękny żel pod prysznic tego nowego zapachu z Chloe. O Jezus Maria, ten zapach jest tak piękny, ale strasznie drogi.
Słuchajcie, ale jazdę mieliśmy przed chwilą. W sumie to ja, a Maja się zestresowała razem ze mną. Wyobraźcie sobie, że od tego biegania po sklepach, w jednym ze sklepów, jak odbierałam kremy do rąk z L'Occitane, okazało się, że zostawiłam klucz od auta, nie? Zbiegałyśmy wszystkie prawie miejsca, gdzie byłyśmy, obdzwoniłyśmy, nigdzie klucza nie było. Ja już do męża, że oczywiście klucz zgubiłam. Słuchajcie, spociłam się cała, jestem normalnie, ręce mi się trzęsą, więc się nie dziwcie, jak będzie się obraz trzęsł, nie? W każdym bądź razie dzięki Mai zadzwoniłam właśnie do sklepu L'Occitane i okazało się, że na szczęście klucz został tam.
Ale...
Ale wyobraźcie sobie, żeby klucz mi oddali, musiałam opisać, co, co za klucz, co na nim jest, jakie kolory, jakie breloczki i tak dalej, i tak dalej, nie? Także mamy go, tak, a teraz lecimy dalej, właśnie lecimy go odebrać.
Tak, ale mamy go.
Ja się odezwę na, oczywiście do Was później. <laughs> Słuchajcie, siedzimy naprzeciwko L'Occitane, klucz odzyskany. Mówię wam, takiego stresa to ja już <laughs> dawno nie miałam. Jak to Maja ostatnio powiedziała, że
Więcej szczęścia niż rozumu.
więcej szczęścia niż rozumu to raz. A po drugie mówiłaś ostatnio, że jak to było, że u mnie to zawsze jakieś niespodzianki są, coś w ten deseń.
Aha. Nie wiem, nie pamiętam już, ale...
Coś w ten deseń. Chyba wczoraj to do mnie mówiłaś, że coś w ten deseń, że, że ja się nie nudzę, chyba całe życie wiecznie jakieś niespodzianki.
Tak? Aha.
<laughs> Tak.
Wiem, już jak rozmawialiśmy przez telefon. No.
Jezu, słuchajcie, nie wiem, która jest, jest chyba piąta. Ja podejrzewam, że nasze zakupy na dzisiaj się będą kończyć.
Tak. Przez półtorej godziny dziki bieg przez miasto po wszystkich sklepach.
Ale klucz jest odzyskany.
Ale trochę sportu nie zaszkodzi.
Słuchajcie, boli mnie kolano, boli mnie noga, <laughs> boli mnie kręgosłup, boli mnie wszystko dosłownie, także... No co, odezwę się za chwilę do Was z powrotem. Okej, moi drodzy, no pożegnałam się z Mają, nie nagrywałam tego, bo no jak mówię, w dalszym ciągu jeszcze nie mogę ochłonąć po stracie tego klucza. To była naprawdę masakra. Przez półtorej godziny biegałyśmy po wszystkich możliwych sklepach, no cyrki, cyrki, cyrki bez końca.
Do tego potem jak wracałam od Mai, z pół, na pięćdziesiąt kilometrów potrzebowałam półtorej godziny, pięćdziesiąt kilometrów autostradą. Potrzebowałam półtorej godziny, bo em, dzisiaj piłka nożna jest mecz. Em, tutaj w mieście niedaleko nas, w Mönchengladbach, a oni mają swoją drużynę, która tam e, gra w lidze i takie tam jakieś tam duperele, ja się na, em, na piłce nożnej nie znam, nie chcę znać, nie lubię i w ogóle. No mniejsza z tym, pomijając, także korki były niesamowite, ja stałam przez godzinę, znaczy może nie stałam, ale jechałam tempem po prostu dziesięć, dwadzieścia albo trzydzieści kilometrów na godzinę, no co nie jest, nie jest jakoś, jakoś, jakoś prędko. Potrzebowałam półtorej godziny, zajechałam po drodze męża z pracy, z pracy odebrałam. Nareszcie jesteśmy w domu, mamy chyba już w pół do ósmej wieczorem, a Maję odstawiłam w domu, nie wiem, za piętnaście szósta, może, może, może za dwadzieścia szósta, więc no widzicie, tyle czasu potrzebowałam. Byłyśmy z Mają między innymi w Primarku, ale no mówię, tego już wam nie nagrywałam, bo to był moment, kiedy kapnęłam się, że kluczy nie mam od auta. Popatrzcie, co znalazłam. Czy to nie jest słodkie? To są moje buldozie. Także to jest pościel. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ona ma tak wyglądać. No mam nadzieję, że zobaczyliście. No i tam no trochę jeszcze kupiłam e, głównie kosmetyków, więc na pewno niedługo pojawi się haul zakupowy i pewnie ostatni będzie to przez powiedzmy najbliższe mm, dwa miesiące, dlatego że robię sobie mały zakaz zakupów i przez dwa miesiące nie będę kupować nic. Wszystko mam po prostu, tylko jeżeli coś kupię, to będzie typu patyczki do uszu, czy, czy waciki, żeby mieć do demakijażu. Tak jak mówiłam, ja za chwilkę w ogóle zabieram się dalej za czytanie. Zaczęłam w końcu czytać książkę Gwiazd naszych wina, którą dostałam na święta. Jeszcze, jeszcze do niej nie zaglądałam zupełnie. Jestem, znaczy nie zaglądałam, no przeczytałam już tam jakieś pięćdziesiąt stron, bardzo fajnie i bardzo szybko się to czyta. No co, idę zaraz jeszcze mężowi kolację zrobić, sama się w ogóle ogarnąć, zmyć makijaż, także no słuchajcie, to, to naprawdę dzisiaj nie był mój dzień. Um, I w ogóle ten rok dla mnie niespecjalnie się zaczął. Non-stop coś się dzieje. Jak widzicie, ja cały czas w ogóle jestem w biegu, dlatego nawet, nawet nie mam zbytnio czasu nagrywać wam właśnie daily vlogów, chociaż bardzo to lubię. No ale dzisiejszy jest. <laughs> Macie okazję zobaczyć, jakie jest moje życie. Ja bym powiedziała, że teoretycznie jestem osobą całkiem dobrze zorganizowaną, osobą, która lubi być punktualna, która stara się zawsze być punktualna. No ale mimo wszystko jednak jestem bardzo chaotyczna, pomimo że poukładana to także chaotyczna. Ja przynajmniej raz w tygodniu coś gubię, a potem się co prawda większość rzeczy znajduje, no ale nie zmienia to faktu, że właśnie gubię tak um, swoje rzeczy, czy nawet też nie swoje. E, no i co? No kochani, słuchajcie, no już dzisiaj więcej nic się nie będzie działo, uszy mnie parzą. Um, także będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Jeżeli tak, to poproszę Was bardzo o kciuki w górę. I co? Widzimy się niedługo w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Mua, mua, mua.